Siemanko. Dzisiaj jedziemy naszym jeepkiem. O, strzelnica. Strzelnica Bellona w Maryninie. Tutaj dzisiaj mamy zajęcia z naszymi kursantami. Oczywiście, jak wiadomo, jeepek najlepiej się nadaje do jazdy na taką strzelnicę. Bo jest tu dziur co niemiara. <laughs> No dobra. <clears throat> Tu jest ładny las przy tej strzelnicy. To jest w ogóle jakiś obiekt chyba po jakiejś kopalni. No i tu zobaczcie, stąd można zobaczyć sobie prawie cały obiekt. My tu jedziemy na ośki dynamiczne, tam po prawej stronie. Otwieramy szyberek, bo tak jest najwygodniej jechać jeepandem. I zjeżdżamy w dół na parking. My sobie tu z boczku staniemy. Ostatnio coś szyba mi się tu nie chciała domykać, ale widzę, że działa. Dobra, światełka. I trzeba się iść wpisać. Dzisiaj nasza firma Centrum Strzelectwa Taktycznego będzie prowadziła tutaj strzelanie. No dobra, bierzemy bluzę.
A co to takie? O, brudas. Straszny brudas. Pancio musi umyć swojego jeepantka. Dobra, idziemy tam do biura. No dobra, jesteśmy zapisani. Jedziemy na ośkę. To są takie troszkę dłuższe już ośki, gdzie będziemy mogli sobie z karabinków popykać. A tu mamy S4. No i po to jest właśnie jeepek do takiej zabawy. Automatyczne zamykanie drzwi. Nie martw się, znowu kurde to samo z tym. O, skoczyło, dobra. No i dobrze. Dobra. Otwieramy bagażnik Jepanda. Co tu się ukazuje nam? Tu są manekiny, tam jeszcze jeden manekin. No i wszystko, cały sprzęcior. Dobra, rozpakowujemy i jedziemy z tematem. Włącz reduktor może! Nie, bo mnie opierdolą, że tu jeżdżą.
No i cóż, 14, 15 już nawet dochodzi prawie. Skończyliśmy strzelanko. Aha, może bieg byś włączył. Skończyliśmy strzelanko i czas ruszać. Co tu było? No, fajna zabawa. Dla jeepka idealny teren. No to jeszcze tu możemy z góry sfilmować. O. Siup.